Dzień dobry, tu Jinrago, witam w kolejnym odcinku z Paladyna. Tutaj zaczniemy od katasów, ale wydaje mi się, że już tyle było powiedziane na temat katasów w tych odcinkach, że nie będziemy tutaj za dużo o tym mówić. Ewentualnie zrobię jakąś nową serię odcinków, jak będzie mi się chciało, gdzie jest ten resp, pam pam pam, i tam na przykład porozmawiamy dużo więcej na temat ekspienia na takich typowych właśnie tych respach jak Rosh, Lower Rosh, na przykład tam hieny, katasy i tam pokażę wam, jak ja biegałem na przykład, albo jak biegaliśmy w duo, na przykład RP-ków, może w ten sposób, jak wygląda ekspienie w duo RP-ków na takich oto respach. No i tutaj jeszcze były, tutaj wypadł fist jakiś z tych minibossów, tutaj były behemoty zboostowane znowu, tak jak w poprzednim odcinku, a jutro startuje nowy serwer i jeżeli ktoś będzie na nim grał, a chce zacząć grać paladynem, a nie grał nigdy na nowym serwerze, to ma okazję właśnie sobie popatrzeć moją serię o tutaj z Paladyna od początku i zobaczyć, jak to wyglądało w moim przypadku granie Paladynem na nowym serwerze od pierwszego dnia. A ewentualnie dowie się, gdzie są jakieś respy innych ciekawych rzeczy i ciekawostek, jeżeli wraca po jakiejś grubszej przerwie. Tutaj wypadł jeszcze Elven Mail i były tam wbite Drakenelity w końcu. Tutaj były zboostowane horrory, to biegałem sobie taką rundę, sobie stworzyłem niedaleko depa od Rosza, całkiem przyjemnie, ale jeżeli macie szansę pójść na jakiś duo Team Hunta na Isle, to po Nightmare Isle, to polecam wam się tam wybrać. Tutaj poszedłem popatrzeć, jak będzie wyglądało bicie Spike Carnivorów, bo chciałem je trochę podobijać, myślałem, że będzie to szło lepiej, jednak Paladyn się nie nadaje na tego respa kompletnie. Polecam wam znaleźć kogoś, kto wam pomoże wbić te mobki. Najlepiej na jakimś rapidzie, zabierzcie się z jakimś ekiem czy coś. Były zboostowane Wargolemy, jeden z moich ulubionych mobów, i wybrałem się na nie i wypadł mi Tinkey po 10 minutach od startu tutaj, więc bardzo przyjemnie. Sprzedałem go za dużo więcej niż ten analizer tam pokazuje, bo po godzinie cały taki locht i tam niby, że 2 miliony coś, ale ja sam ten Tinkey sprzedałem za 2,5 bańki, dobrze pamiętam. Więc spoko to wyszło. Był event tutaj Vintage, który jest w październiku i można tutaj zrobić 5 punktów czarmowych, szybko pomagając właśnie aktywować ten event, który jak wam się go uda aktywować, daje serwerowi na 7 dni, z tego co pamiętam, to, że potki dają 33% więcej, czyli manasy będą dawać 33% więcej i poty do heala będą dawać 33% więcej. A później zaczął się Rapid, no i wybrałem się na Goromę powbijać parę różnych mobków, których tu jeszcze nie miałem pokończonych. Typowo przyszedłem tutaj pod licze, ale przy okazji tutaj niektóre z tych mobów miałem już pozaczynane, co też tu się znajdowały i też one powpadały, ale zaczynałem je wbijać na innych respach.
Więc też dużo na temat właśnie co robić na Rapidzie. Mam takie trzy odcinki, które kiedyś dawno temu zrobiłem i tam też ta Goroma była właśnie bita i pokazywana. I jak tam biegałem ewentualnie, jest bardziej szczegółowo to wszystko pokazane niż tutaj. No udało w końcu się wbić te licze, ale nie udało się zrobić Maksimy. Przy okazji właśnie wpadły w priesty, duchy, mumie i tak dalej. No i finalnie w końcu wybrałem się na Amazon Camp i wbiłem Walkirię i Amazonki. Nie lubię tych mobków. Mam uraz do tej miejscówy przez boty i po prostu nie lubię tam przychodzić, nie lubię tego bić i zajęło mi tyle leveli, żeby się tam udać. Mogłem to robić na dużo mniejszych levelach i dropić niby rope belty, ale one nigdy nie wypadają jak dla mnie, to jest w ogóle dla mnie resp wyjść, przyjść, wyjść i zapomnieć. Nie, nie, nie lubię po prostu i tyle. Tutaj dobiłem też worker golemy, one też wolno mi wchodziły, też mnie jakiś taki opór miałem, tak jak war golemy mogę bić na potęgę i cały czas, to te workery to tak jakoś nie za bardzo. Tutaj przy okazji zostałem trochę na tej dzielnicy, tak jak widzicie, wbijałem inne tam mobki, co się tam kręciły, też całkiem przyjemnie. No i na Yalahar, jak już będąc, dobiłem sobie te nieszczęsne zombie też, które zacząłem bardzo wcześnie i też, kurczę, jakoś nie mogłem ich nigdy skończyć. Wiem, że na Treasure Island jest lepszy resp i tam się je szybciej wbija i można chyba tam nawet całkiem spoko poekspić jakimś ekiem, więc musicie się zainteresować tym respem, jeżeli chcecie szybciej je wbić niż tutaj na Yalahar. No i w końcu udało mi się kupić Soul Booty i upgrade zrobić, bo tam te wingi już patrzeć nie mogłem. I dokupiłem też sobie Koifa, tak żeby mi się przyjemnie expił na innych respach, nie tylko z tym SpongeBobem. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye.